Tak jest. Pani marszałek, rzeczywiście jest dzisiaj, jak przed chwilą pan senator Mamontow przypomniał nam, dokładnie dzisiaj jest, mija pięć lat od uchwalenia ustawy o petycjach. Jest to faktycznie pewien moment do refleksji i myśmy tę refleksję mieli na posiedzeniu komisji i nie tylko ten raport, który dzisiaj usłyszeliśmy pana przewodniczącego, ale całe tamto posiedzenie komisji wskazuje bezsprzecznie na to, jak ważną rolę petycje spełniają w naszym systemie. To, że, że, że obywatele mają taką bezpośrednią możliwość przedstawiania gotowych rozwiązań, no to funkcja społeczna tej ustawy myślę, że jest nie do przecenienia. I tym bardziej po dziewięciu, prawie, po prawie ośmiu latach zasiadania w tejże komisji mam jednak parę uwag do ostatniej, do ostatnich lat czterech. Bardzo żałuję, że nasza komisja, która powinna się zajmować prawami obywateli, która powinna na co dzień mieć do każdej ustawy, która przez nią przechodzi, specjalne wyczulenie na to, żeby te ustawy były zgodne ze wszystkimi normami praw człowieka. Mam żal, że te wszystkie ustawy, które procedowaliśmy przez cztery lata dotyczące wymiaru sprawiedliwości, porządku prawnego, że większość z nich przechodziła właśnie przez tę komisję, a nie przez Komisję Ustawodawczą, jak to bywało na początku tej kadencji i przez poprzednie kadencje. Podwójnie żałuję, że właśnie ta komisja musiała z politycznych powodów zajmować się rzeczami, ustawami, projektami, gdzie to nasze wyczulenie powinno członków komisji e, obligować do zajmowania dużo bardziej krytycznego stanowiska e, co do rozwiązań politycznych, które moim zdaniem, nie tylko moim, nie tylko te prawa obywatelskie naruszały, ale w ogóle były problematyczne z punktu widzenia konstytucji. Jak ważne są te petycje, bo rzeczywiście to pięciolecie każe nam się skupić akurat bardziej na tej części naszej pracy. Przed chwilą pan przewodniczący wspomniał petycję dotyczącą alienacji rodzicielskiej. Komisja wraz z obywatelami, którzy to wnieśli, napracowała się nad tym rozwiązaniem potężnie. To była bardzo ważna dla paru milionów skala problemu alienacji dzieci rodzicielskiej, tego, że dzieci nie mają dostępu, niezgodnie nawet często z wyrokami, orzeczeniami sądów. To jest skala kilku milionów obywateli i rodziców, i dzieci. Ta petycja została zamrożona decyzją pana marszałka i decyzją większości tej Izby. Jestem bardzo zawiedziony tym, że nawet ci członkowie dwóch komisji, którzy wcześniej głosowali za tymi rozwiązaniami, w momencie, kiedy dwukrotnie prosiliśmy o wprowadzenie tej petycji pod obrady, że nawet oni zagłosowali zgodnie z pewną dyrektywą polityczną i uważam to za straszliwą stratę dla nas wszystkich, dla Senatu i dla tych milionów osób, których problem będzie w związku z tym nierozwiązany.
I ostatnia rzecz, o którą pytał przed chwilą pan marszałek Borusewicz. To, co się wydarzyło, jest absolutnie policzkiem dla naszej komisji, ponieważ to nie jest niesprawdzona informacja, tylko w momencie, kiedy urzędnik dbający o system kształcenia specjalistów w psychoterapii uzależnień i instruktorów tejże terapii uzależnień, który śmiał poprzeć petycję bardzo ważną, którą my zdecydowaliśmy faktycznie, puściliśmy ją, podzieliliśmy te e, e, obawy i myśmy ją puścili do dalszej obróbki. Ona jest w procesie legislacyjnym. Ten człowiek został natychmiast zwolniony. Człowiek, który miał wybitne osiągnięcia w tej dziedzinie i który jest autorytetem w tej dziedzinie. I było to związane z, tylko i wyłącznie z tym, że na tej komisji zakwestionowano, myśmy zakwestionowali sposób i powiązania z posłami większości rządzącej dotyczące próby wcześniejszego, zupełnie innego sformatowania tych szkoleń. I absolutnie uważam, podzielam w stu procentach to, co mówił tutaj przed chwilą pytając pan, pan marszałek, że ta sprawa powinna być przez Komisję Praw Człowieka wyświetlona i również będę namawiał do tego pana przewodniczącego. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.